Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z moich rysunków. Pewna osóbka na Movie Star Planet, link w opisie, zapytała się mnie, czy wiem, jak ożywić marker, który nie pisze. Tak, otóż wiem. I chodzi o taki niewymienny wkład typu Sharpie, bo jak wiecie, no to jak to niby napełnić, skoro tego się nie da w ogóle odkręcić czy coś. No to tak. Potrzebny nam jakiś tam perfum, niepiszący marker nasz. No i po prostu spryskujemy. Ja to zrobię poza kamerą. Dobra. Już jest tutaj, jak widać, trochę jest zrobione to. Zamykamy, by się nam co zrobiło. Możemy strząsnąć. Tak to się lepiej i szybciej zrobi. Tak po mniej więcej 5 minutach marker powinien być jak nowy. Ale teraz czas na rysunki. To jest mój nowy szkicownik, tak. Miałam taki rok temu, ale większy, tak. Już nie pamiętam jaki format. <laughs> No ale o, tak. Tutaj mamy 4 rysunki. W sumie 3, bo to jest swatcha, a nie w sumie rysunek. Ale tak, tutaj jest swatcha moich prawie wszystkich markerów. Tutaj jest taki bardzo mocny. Tutaj są jakieś tam inne. No, znaczy Sharpie, tutaj są Big i takie z Pepco. Tutaj są cienkopisy, pisaki jakieś tam. Nie wiem, ja też nie wiem. Tutaj mamy... Zaczęłam tutaj tak dziwnie rysować, więc się nie pytajcie, o co chodzi, ale tak, tutaj jest Cleo. Tutaj ma jeszcze nóż nie pokolorowane. W sumie nie wiem dlaczego, ale mnie to boli, że tutaj nie pokolorowano tego noża, ale tak to z Cleo moja OC. Kurde, co ja robię? Jak to zrobić? Kurwa. Cholerka. Dobra, dobra, już.
Zawiesiłam się. Następny rysunek to jest to. Tak. Myślę, że nawet spoko. Ostatni tutaj rysunek. To jest taki rysunek, na którym siedziałam dosyć długo. Jest to taki rysunek. Myślę, że jest dosyć mroczny. No i że się... No, mi się naprawdę bardzo podoba. Jakby twarz jest bardzo ładna, tylko że tutaj było oko za duże. One było takie duże, a to takie małe, że musiałam je zamalować. I myślę, że nawet to fajnie wygląda tak zamalowane, bo tutaj widać ten obraz oka i to tak w sumie fajnie dosyć wygląda. Jest to taki pomysł. Widać, że na to mają naprawdę pomysł. Ale tutaj, jak widzicie, te krzyżyki i w ogóle, no to to jest takie ohoho. Naprawdę, ten rysunek jest dosyć taki... Zapomniałam tego słowa. Ten rysunek jest dosyć brutalny, okej. Zapomniałam odpowiedniego bez użycia słowa, więc dlatego niech będzie brutalny, okej? No, jak widzicie, bo tutaj jest naprawdę, jakby tutaj jest tej dusza tej kobiety, ona, jak widzicie, ma <laughs> białą karnację. W sumie Cleo ma białą karnację, duchem nie jest, ale mniejsza. Ona jest martwa, okej. Okej. Tutaj jest jej dusza. Ona się tak wyłamia z jej ten ciała. No i ona sobie tak fruwa. Jezus, ile jeszcze ten rysunek będę komentować? W sumie sami widzicie i sobie zobaczcie. Jeśli wam się ten rysunek podoba, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu hashtag brutalne. Tak, to będę wiedzieć, że wam się ten rysunek podoba. Tutaj jest data i tutaj mój nowy podpis. Jezus, podpis. Bo już teraz to nie Sasha LPS, tylko Ashley. Tak, to jest mój nowy podpis, taki o, halo, ostrość. Dobra, nawet okej, ostrość jest jak na mnie.
No i tak. Ten rysunek naprawdę jest brutalny. Jeden z brutalniejszych. I tak to jest ostatni rysunek w tym szkicowniku. <laughs> Ale dobra. O Jezus. Dalej mamy taki rysunek. I ten rysunek był w tym szkicowniku, ale jak zaczęłam go kolorować, to się ogarnęłam, że on jest jakiś obleśny i go wyrwałam, okej. A tutaj ogólnie piszę, myślę, że życie nikomu nie jest potrzebne, czy jakoś tak. Nie jestem dobra z angielskiego, okej. O, okej. No. Jakby to, ta twarz to jest jakby lol, <laughs> nie. Nie wiem w ogóle, o Jezus. Jak to w ogóle wygląda, ale to w sumie wygląda nawet ładnie, ale Jezus, wy to widzicie, jakie to tu jest, <laughs> o Jezus. Nie no, dla mnie to jest głupie, śmieszne, nienormalne i jakieś poczepane, nie? <laughs> Nie wiem, dlaczego to pokazuję, ale okej. Tutaj mamy z Speed Draw, tak? Z tego odcinka, który rysowałam, tylko że to mi się nie podoba. To jest brzydkie. I to jest Sophie. Jej. <laughs> Tutaj mamy taki rysunek, jest to kucyk. Jak wiecie, ja nie umiem rysować totalnie kucyków, dlatego to jest takie gówno. Jakby to miało być ładne, ale wyszło takie gówno. Coś tak powtarzam. Ale dobra, to jest takie gówno, no. To serduszko jest przynajmniej ładne. Rozpiska niedokończona oczywiście, jak to ja. Teraz mamy tutaj jakieś lasgoły. Długopisem. To jest Cleo. Jakby to jest jakiś brzydki obrys Cleo. Nie wiem, co to jest. To jest jakieś oko, serce, jakieś gówno. Kolejne, jakby było wam mało. Tutaj jest oko, jakieś coś, jakieś usta. Minka, minka, oko, oko, mózg. Chyba. O, to jest łza chyba, ale dobra. Minka, minka Samsa. No i data oczywiście. Teraz mamy taki mały fanart. Najpierw mamy takie o dla Lona i UW. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. Lone lub Lona. Lona lub Lonej, tak. Lona UW, uznajmy, że Lona UW to jest taki rysuneczek dla ciebie, taki dedyk, tak.
To jest sweet kaktus, który jest niedokończony. <laughs> I go chyba nie dokończę. <laughs> To jest brzydkie, umówmy się. Nie podoba mi się. A to jest dedyk dla Julita Draft. Tak. Mhm. Tak, tak. A tak w ogóle patrzcie, mam kaktusa takiego ała. <laughs> Takiego fajnego mam kaktusa. Bardzo mi się podoba. Jakby to nie jest dziwne, ale on się nazywa ten kaktus, znaczy ona. To jest Grażyna, okej? No jakby podpis. Ech. Tak. Powitajcie Grażynkę. O Jezus, oczywiście się wysypuje piach, znaczy ziemia, bo zawsze się to wysypuje, bo ona ma taką kruchą ziemię, że nie wiem. Tak ogólnie to nie wiem, miałam taki kiedyś z tego samego sklepu i ona się tak, ta ziemia nie spała. Ale nie wiem, o co chodzi, ale ta ziemia naprawdę jest jakaś dziwna. Będę musiała go podlać. No i dzięki. Teraz to jest bardzo brudne i mokre. Tak. Ale było warte pokazać wam Grażynkę. No bo każdy lubi Grażynkę, prawda? Znaczy jak ktoś tutaj ma na imię Grażyna, no to nie, bez urazy. Mamy jeszcze kasę. Ale tutaj akurat jest bida, bo tylko 15 groszy. No gorzej być nie mogło. No chyba, że taki jeden grosik, no to dopiero jest bieda, ale tutaj mam naprawdę takiego fajnego. Tak jakby <laughs> nie wiem. Ale po prostu te pieniądze sobie są, ok. I tak ogólnie jakby ktoś się pytał, jaki teraz używam gumek, bo nie wiem, czy pokazywałam w odcinku, z czym rysuję moje gumki. No to tak, ja używam gumki chlebowej takiej. Bardzo fajna, polecam. Tak, bardzo lubię. Trzymam ją w takim pudełku. I używam tutaj jeszcze takich gumek jak Kurde, gdzie ja położyłam tę gumkę? O, tutaj jest. Taką gumkę białą zwykłą. Taką. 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 Tak, to już wszystko. Więc nara.